No dzień dobry, dzień dobry moje kochane raczki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Czytanie jest oczywiście na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zrobimy sobie tradycyjnie krzyż celtycki i zobaczymy, co karty będą chciały nam powiedzieć. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko to, co dla Was. A jeżeli to czytanie to nie Wasza historia, sprawdźcie swój ascendent, Wenus bądź księżyc, bądź inne położenie znaków, które gdzieś tam jest dla Was ważne w horoskopie urodzeniowym. Jest wiele kalkulatorów na internecie, które obliczają nasz horoskop urodzeniowy, więc zachęcam to zrobić. Co jeszcze? Zajrzyjcie proszę do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Mówię to szczególnie do moich nowych widzów, więc zapraszam. No i pamiętajcie o łapce w górę. Filmy miesięczne wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmikami z poprzedniego miesiąca, więc im więcej łapek w górę, tym szybciej dostajecie swoje czytanie na przyszły miesiąc, więc warto. Zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę. Jeśli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. I jeszcze jedna, kochani, taka informacja. Jeżeli coś jest dla Was niejasne a propos um, czytań miesięcznych, dlaczego tak, a nie inaczej, dlaczego o tym, a nie o czymś innym, a dlaczego tak, siak i tak dalej, jest filmik w, nie, nie w zakładce, na playliście. Na playliście ważne informacje i ciekawostki dotyczące właśnie czytań miesięcznych i tygodniowych i tam wyjaśniam wszystko, dlaczego, jak, po co, na co i tak dalej. Więc zachęcam również do obejrzenia tego filmiku. Ok, raczki, lecimy z Waszym czytaniem miesięcznym. Wasze wyzwanie na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Królowa Mieczy. Mhm. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Uuu, dwójka kielichów. Co odchodzi do przeszłości? Trójka mieczy. Co jest podstawą tej sytuacji? Królowa buław. Co macie w głowie, w sercu? Uuu, as denarów. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Siódemka buław. E, wasza energia? Szóstka denarów. Energia z zewnątrz? Dwójka denarów. Nadzieje bądź obawy? <laughs> Dziesiątka denarów. I wynik bądź rada? Paź buław. Super. Dobra, na spodzie co mamy? Pazie denarów. Ekstra. Bardzo fajna energia. E, dobra, dobra. Lecimy, lecimy. Okej, kochani. Wasze wyzwanie na miesiąc maj. Królowa Mieczy. E, Królowa Mieczy jest um, Jest dosyć chłodną energią, bym powiedziała, ponieważ jest to energia mówiąca o tym, że dużo w życiu przeszliście, dużo przeżyliście. Część z Was może być po rozwodach, po ciężkich rozstaniach, po jakimś utracie kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji, tak? I to wszystko Was mocno zahartowało. I tu jest właśnie to, że myślicie logicznie, podchodzicie logicznie do życia, dużo analizujecie, ale Wasze serce jest zamrożone, jest niedostępne. A wygląda na to, kochani, że tutaj idzie do Was albo jakieś partnerstwo, albo jakiś związek, albo jakaś miłość, na którą warto by było jednak otworzyć swoje serce. Ale oczywiście to dla niektórych. Dla części z Was Królowa Mieczy może oznaczać odcięcie się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji, żeby pójść naprzód i to będzie tutaj konieczne. Dla części z Was może oznaczać właśnie analityczne podejście do sprawy. A dla części z Was wyzwaniem może być ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. To tak na marginesie. Zobaczmy tą Królową Mieczy. O co tutaj konkretnie chodzi? Mhm. Trójka buław. Trójka mieczy. Mhm. Hmm. Czwórka pentakli. Oj, kochani, wasze serduszko jest tak strasznie zablokowane tutaj. Mhm. No właśnie, a tu idzie... Uch, idzie do Was ktoś do pary. Idzie do Was nowy początek, ktoś idealny dla Was, kochani. A Wy macie dużo stresu w związku z tym i zmartwień i nie wiecie, czy możecie zaufać tej osobie. Ojej, ojej, raczki. No kochani, tu są dwie karty ewidentnie mówiące, że właśnie tu jest jeszcze jakiś ból z przeszłości, który blokuje Wasze serce, które powoduje, że Wasze serce jest zamknięte, które powoduje, że boicie się otworzyć po raz kolejny. Ale z drugiej strony pragniecie jakiejś miłości, pragniecie związku, pragniecie szczęścia. I dla części z Was ktoś może się pojawić taki, kto zechce się zaangażować w ten związek, zechce się zaangażować w związek z Wami. I po części Wy też to poczujecie, ale jednocześnie, no mówię, tu jest dużo bólu jeszcze niezagojonego. Tu jest dużo obaw, czy możecie zaufać tej osobie, czy też nie. Czy zaryzykować, czy też nie. Mhm. Dużo stresów w związku z tym związanych. Także, kochani, tu wszystko będzie chodziło o otworzenie Waszej czakry serca. Mhm. No i zobaczmy tą dwójkę kielichów. Któż to, cóż to? Hm, czwórka buław. Siła.
I paź kielichów, kochani, ewidentnie idzie ktoś do Was. Mhm. No, koziorożec, waga, lew, potencjalnie takie znaki mogą tutaj być. Ale kochani, idzie ktoś do Was, idzie paź kielichów, albo już poznaliście taką osobę, bo mamy tutaj taką świeżynkę, że tak powiem, która wkracza w Wasze życie. Ktoś, kto y, może być tym jedynym, może być tym jedynym. To jest dobry materiał, że tak powiem, na stały związek, na stabilny związek. Ktoś, kto też pokonał jakieś swoje lęki, ale tu się kręci wokół Was. Co będzie, kochani, Was wspierać w tym wszystkim? Właśnie pokonanie tych swoich lęków, lęków przed um, otwarciem się, lęków przed zaangażowaniem, lęków przed tym, że znowu trafiliście na kogoś, kto nie jest Was wart, tak? Wygląda na to, że osoba, która zmierza w Waszą stronę, jest naprawdę bardzo zrównoważona, bardzo fajna, konkretna, tak? To jest osoba, y, która, która wniesie bardzo dużo radości do Waszego życia, ale tak jak mówię, piątka mieczy, diabeł, tu jest dużo lęków w związku z tym, czy możecie zaufać tej osobie, czy nie. Dużo też takiej obawy przed uzależnieniem się od siebie, dużo, mm, dużo obawy przed jakimiś takimi ograniczeniami. Nie wiem, czy poprzedni związek był taki mocno ograniczający dla Was, źle wpłynął na wasze, na waszą samoocenę, na, na, na waszą opinię o sobie samych. Coś, coś trudnego się wydarzyło i ja widzę, że to jeszcze was tkwi, kochani. Ta trójka mieczy, ten diabeł, tu jeszcze w was siedzi coś z przeszłości i co utrudnia wam właśnie otwarcie się na kogoś nowego w waszym życiu. Mhm. Także tu jest konieczność pokonania swoich lęków, pokonania swoich blokad, wzięcia, wzięcia, że tak powiem, sprawy w swoje ręce i, no i spróbowania, spróbowania. Paź kielichów mówi o tym pierwszym kroku w kierunku miłości, otwarcia się, otwarcia swojego serca. Także to będzie ta energia wspierająca, to otwarcie się, to spróbowanie, to zaryzykowanie, bo naprawdę możecie pójść w bardzo, bardzo dobrym kierunku z tą osobą. Mhm. No i dobra, to co wspomniałam, do przeszłości odchodzi, kochani, trójka mieczy, czyli ten ból, strata, coś się wydarzyło trudnego w waszym życiu, co jeszcze, jeszcze gdzieś tam was siedzi, ale to pomału, pomału odchodzi do przeszłości i wydaje mi się, że jeśli spróbujecie, jeśli zaryzykujecie, jeśli, ci, jeśli zechcecie w ogóle zaangażować się tutaj w jakąś nową relację, to ta osoba też przyniesie takie ukojenie do waszego serca. Mhm. Co jest podstawą tej sytuacji? Królowa Buław. E, kochani, po części czuję, że to może być wasza energia, a, ale taka energia mówiąca o tym, że właśnie brakuje wam tej pewności siebie, że, um, że trochę nie jesteście pewni, że tak powiem, siebie, swojej atrakcyjności, e, swojej dojrzałości, No i ogólnie, wiecie, siebie, tak? I nad tym też trzeba by było popracować. Ale królowa buław może oznaczać też właśnie osobę, którą, która pojawiła bądź pojawi się w Waszym życiu. Może to być ktoś z trygonu ognia, nie musi, baran, lew, strzelec, ale osoba niezwykle pewna siebie, fascynująca, seksowna, yy, która gdzieś tam, no, kręci, kręci, że tak powiem, tak? I, i przyciąga, ma takie magnetyczne właśnie spojrzenie, jak ta piękna królowa buław, ma coś takiego fajnego w sobie, co Was przyciąga, ale może właśnie oceniacie to pod, te, pod kontekstem właśnie diabła i dlatego nie ufacie tej osobie. Nie wiecie, czy możecie jej zaufać, bo może ma za dużo tego magnetyzmu, może jest, nie wiem, nie oceniając nikogo, za ładna, za ładny, za przystojny, tak? I, i czujecie, że kurde, jak jest taki fajny, to, to musi być podejrzane. Także tutaj właśnie jest dużo takiej tej niepewności. Zobaczmy królową buław. Królowa buław. Mhm. Dziesiątka kielichów to jest piękny potencjał, kochani. Piękny potencjał. Królowa kielichów. Super. Mm, I znowu diabełek. Tak jest, tak jest. I znowu ten as, as pentakli. Czyli kochani, jak widzicie, tutaj pojawi się szansa, albo już pojawiła się szansa na coś stabilnego, fajnego. Ale problem polega na tym, że nie ufacie tej osobie, nie ufacie. Ta osoba jest pełna miłości, pełna szczerości i pełna um, też takiego właśnie seksapilu, że tak powiem. I to może być mylne. Wy, moje raczki, jesteście, um, podejrzewam, że w tej energii właśnie królowej kielichów, czyli bardzo wrażliwi, otwarci na miłość, na szczęście. Chcecie zbudować stabilny związek, ale nie wiecie, czy to jest odpowiednia osoba, nie wiecie, czy możecie jej zaufać, nie wiecie, czy to jest to. No ale właśnie, to, jest, to są wszystko, to jest, się wszystko dzieje w waszej głowie. Jeśli chcecie pójść naprzód w ogóle w swoim życiu, to czas zakończyć to analizowanie, siedzenie w swojej głowie, siedzenie w przyszłości i nadmierne po prostu kombinowanie i myślenie. Tyle. Zacznijcie więcej czuć, mniej myśleć. Mhm. No bo w głowie, w serduszku widzę znowuż po raz kolejny tego pięknego asa pentakli, czyli jest chęć pójścia nową drogą, jest chęć zainwestowania w nowy związek, jest chęć rozpoczęcia czegoś nowego, konkretnego, stabilnego, jest chęć zapuszczenia właśnie korzeni z tym asem pentakli. Mhm. Zobaczmy. Mhm. Rydwan, wasza karta. <laughs> Ale dwójka mieczy. Oczywiście. I ósemka mieczy. Kochani, za dużo kombinujecie. Czas się uwolnić z tych myśli, czas się uwolnić z ograniczeń. Tak jak widzicie, mam wrażenie, że część z Was czuje, że jest w potrzasku, czuje, że nie ma ruchu do przodu, że nie może zrobić kolejnego ruchu do przodu, że jest zablokowana. Ale to jest wszystko w Waszej głowie, tak naprawdę wcale nie jesteście zablokowani. To jest tylko Wasze odbicie lustrzane.
Tak naprawdę macie ogromne możliwości, tylko ich nie dostrzegacie albo nie chcecie dostrzec. Tu jest takie właśnie rozbicie trochę pomiędzy sercem a rozumem razem z tą dwójką mieczy. Z jednej strony chcecie pójść do przodu, z drugiej strony jest dużo lęku. No i właśnie, od tego lęku czas się uwolnić, bo na horyzoncie jest, kochani, bratnia dusza, magnetyczny, cudowny, fajny związek. No i jest ta królowa buław. I kochani, tu jest szansa na inwestycje, naprawdę szansa na wejście w coś fajnego. Tylko musicie tutaj poradzić sobie ze swoimi myślami. Jeżeli chcecie, żeby ten związek poszedł, bo jest taka szansa. Mamy rydwan. Rydwan zawsze mówi o ruchu do przodu, mówi o pójściu do przodu, mówi o zwycięstwie, sukcesie, pokonaniu trudności, pokonaniu problemów. Dla części z Was może oznaczać związek na odległość, nie musi. Ale kochani, z razem z Asem Pentakli i Rydwanem tu jest naprawdę piękna szansa na pokonanie właśnie trudności i osiągnięcie tego zwycięstwa, osiągnięcie tego, czego pragniecie. Tylko jedyne, co Was blokuje, to są te czarne kruki, które fruwają nad Waszymi głowami. No i dobra, lecimy dalej. Wasza niedaleka przyszłość. Siódemka buław. No jest blokadka, jest blokada. Mam wrażenie, że ta blokada może pomału puszczać, ale... No, ale jeszcze jest, jeszcze jest. Siódemka buław też może oznaczać, że będziecie musieli gdzieś tam e, obronić siebie, obronić swoich racji, zostać, zostać przy swoim. Um, może też oznaczać właśnie postawienie granic komuś, czemuś, jakiejś sytuacji. Um, no ale dla mnie też to dalej jest blokada mimo wszystko, tak? Mimo wszystko blokada. E, zobaczmy tą siódemkę buław. Mhm, trójka kielichów. Dziewiątka buław. <laughs> I znowu królowa buław. Dziesiątka pentakli, dziewiątka pentakli, rycerz mieczy. Mhm, mhm. Tak jak widzicie, potencjał jest. Potencjał jest. I to bardzo, bardzo fajne. Macie do czynienia z osobą bardzo niezależną, bardzo pełną pasji, pełną miłości, pełną takiego życia, bym powiedziała. Mhm, pełną życia. Ale ta osoba też ma w sobie, że tak powiem, taką chęć założenia rodziny. Ta osoba jest gotowa na założenie rodziny i to ewidentnie widać. Ta osoba ma dużo, może prowadzić własną działalność, na pewno sobie dobrze radzi, jeśli chodzi o aspekty finansowe, tak? I tutaj może Was wspomóc w jakiejś tam sytuacji finansowej czy cokolwiek. Ale kochani, ta osoba też jest gotowa na założenie rodziny, jest gotowa na stały związek, jest gotowa na stabilizację w swoim życiu. Więc mówię, te obawy, które gdzieś tam macie w swojej głowie, są całkowicie bezpodstawne.
Ale co Wam powiem? Wygląda na to, kochani, że mm, tutaj, mówię, potencjał jest, ale Wy nie będziecie patrzeć na to w kontekście na razie jakiegoś związku, miłości, przyszłości, tylko bardziej w kontekście przyjaźni. I może tak dobrze, i może tak zostawić, jak najbardziej. Mimo że będzie pociąg, mhm, będzie chemia między Wami, będzie to przyciąganie, to zostawicie to wszystko w takim aspekcie koleżeństwa, przyjaźni, znajomości takiej luźnej. Ponieważ, mówię, do końca jeszcze nie będziecie ufać tej osobie, blokady będą, będzie, mm, będzie, że tak powiem, ta ostrożność z Waszej strony. I dobrze, może, może mówię, może i tak trzeba, kochani, może i tak trzeba, może nie ma co się śpieszyć, może lepiej zacząć od przyjaźni, poznać się bliżej i zobaczyć, czy faktycznie nadajecie na tych samych falach, czy też nie. E, ważne jest, że robicie pierwszy krok, że nie blokujecie tej osoby tak totalnie, jesteście otwarci na tą osobę, przede wszystkim na rozmowę, na komunikację. No i wasza karta po raz kolejny. Intuicyjnie czujecie, że możecie zaufać tej osobie, ale wasze myśli są tutaj problemem i wasze myśli powodują tą blokadę przed pełnym otwarciem się na tą osobę. Bądź co bądź, idzie to do przodu. I to jest, kochani, najważniejsze. Przyjaźń, taka koleżeństwo, bardzo dobrze. No ale mówię, buław jest też dużo, więc yy, <laughs> oprócz tej przyjaźni chemia też będzie i będzie iskrzyć między wami. Mhm. Dobra, wasza energia, szóstka, szóstka denarów. No właśnie, kochani, wy pragniecie równowagi w dawaniu i braniu. Może w przeszłości trafialiście na osoby, które cały czas was tylko wykorzystywały, brały od was, wy cały czas dawaliście, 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 a ta druga strona cały czas brała, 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 tak? A wy pragniecie równowagi, pragniecie kogoś, kto równie tak samo jak wy zaangażuje się w ten związek, kto będzie się o was starał, kto, kto da wam jakiś prezent, kto was zaprosi na randkę, kto zrobi coś fajnego, tak? Też pragniecie właśnie takiej równowagi, stabilizacji w tym swoim życiu. No i wygląda na to, że ta równowaga jak najbardziej e, idzie w waszą stronę. Ta osoba również jest zrównoważona tak jak wy. Zobaczmy tą szóstkę denarów. Dwójka kielichów. No, kochani. Kochani. Uuu, królowa mieczy. Mhm. Kochani, wasze serduszko topnieje. Topnieje. I to jest ten paź denarów, który był na spodzie i on się pojawia tutaj. Wygląda na to, że um, przestajecie analizować za bardzo i ten lód w waszym serduszku zaczyna topnieć. I zaczynacie zostawiać ze sobą to analityczne myślenie i zaczynacie iść w kierunku słońca, w kierunku tej miłości, w kierunku nowego początku, stabilizacji, czegoś solidniejszego, czegoś poważniejszego.
Część z Was naprawdę poczuje, że możecie zaufać tej osobie i z tego może być coś więcej, coś konkretnego, coś stabilnego. Tak jak mówię, stworzenie rodziny, stworzenie własnego imperium. Nie to, że trafiliście na lojalnego przyjaciela, bo to mówię, zacznie się od przyjaźni, zacznie się od takiej znajomości bardzo, bardzo na luzie, ale z czasem może przerodzić się w coś więcej. No i kochani, energia z zewnątrz, dwójka denarów, czyli ta osoba, tak jak mówię, bardzo, bardzo zrównoważona. Ta osoba może posiadać kilka prac jednocześnie, żonglować pomiędzy różnymi rzeczami, ale potrafi zorganizować sobie czas, nie wiem, na czas wolny, na czas dla siebie, na czas na pracę, na rodzinę, na przyjaciół, na Was i tak dalej, i tak dalej, tak? Także osoba taka bardzo wielofunkcyjna, bardzo elastyczna, bym powiedziała, i która, y, która wie, co to poczucie równowagi, tak? Więc super. Zobaczmy twą, tą dwójkę denarów. Mhm. Piątka mieczy. Mhm. Dziesiątka buław. Mhm. I koło fortuny. I też arcykapłanka. Także też osoba o ogromnej intuicji, ogromna takie właśnie empatka, osoba połączona z górą. E, czyli no można powiedzieć, że osoba pasująca jakby nie patrzeć też do Was, kochani. No i dobry materiał właśnie na stabilny, fajny związek. Ale powiem Wam tak, że ta osoba też dużo w swoim życiu przeszła. Być może też jest teraz na jakiejś ostatniej prostej i kończy jakiś trudny okres w swoim życiu. I też ma w związku z tym dużo jakichś stresów, zmartwień. Także dlatego to wszystko będzie się rozwijać pomału, ponieważ ta osoba też może odzwierciedlać trochę Waszą energię i też może być nieufna, może, może podchodzić ostrożnie do spraw. Ale jakby nie patrzeć, koło fortuny, wygląda na to, że tu wszechświat maczał palce właśnie w Waszym spotkaniu, w poznaniu się i bardzo, bardzo chce, żeby Wam wyszło. Ale koło fortuny też może oznaczać właśnie energię tej osoby, że ta osoba jest gotowa na zmiany, na wprowadzenie czegoś nowego w swoim życiu, być może właśnie na zaangażowanie się w tą relację z Wami. No a z kielichów, jakby nie patrzeć, ta osoba też coś zacznie czuć do Was w pewnym momencie i będzie chciała być może zakończyć właśnie swoje dotychczasowe singielskie życie, żeby mm, założyć rodzinę, żeby, żeby stworzyć coś bezpiecznego. Ale tak jak mówię, dobry kandydat na matkę, żonę, męża, ojca, stabilny materiał, że tak powiem, na, na, na właśnie na stabilny związek. Więc, yy, więc wygląda na to, że naprawdę to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, tylko też nie, leży, nie należy się z niczym śpieszyć. Niech to się rozwija pomału, tak? Niech to się rozwija na spokojnie. A mówię, wszechświat jest po Waszej stronie, mamy tą piękną dwójkę kielichów z Waszej strony, więc ym, no, to może być połączenie właśnie bratnich dusz i taki związek z przeznaczenia z tym kołem fortuny. Wasze nadzieje bądź obawy. No chyba nadzieje, co? Z tą dziesiątką denarów. No macie nadzieję na żyli długo i szczęśliwie, w obfitości, zdrowiu, pięknie i dobrobycie, tak? <laughs> Czyli chyba to, co każdy pragnie mniej więcej, tak? Yy, dziesiątka denarów to jest wszystko, czego możemy zapragnąć. To jest miłość, to jest szczęście, to jest zdrowie, to są pieniądze, to jest obfitość. To jest to, o czym marzycie.
No i kto wie, kto wie, może z tą osobą Wam się tutaj uda to osiągnąć. Wynik bądź rada. Jako rada paź buław mówi: zaryzykuj, spróbuj. Idź tą nieznaną ścieżką, a zobaczysz, dokąd cię poprowadzi. Jako wynik mówi, hmm, no właśnie, ryzykuję, idę, eksploruję i zobaczymy. Bawimy się dobrze, dobrze się czujemy w swoim otoczeniu, robimy dużo ciekawych, fajnych rzeczy, bo paź buław to jest właśnie taka energia ahoj, przygodo, lecimy, więc na pewno doświadczycie dużo fajnych rzeczy ze sobą. No i kolejny krok naprzód, kolejny krok naprzód robimy. I to jest to. Zobaczmy tego pazia buław. Uuu. <laughs> Ach, ten as pentakli śledzi nas przez całe, przez całe czytanie. I do tego kochankowie. Mhm. O, i rycerz kielichów. No i znowu, no, no, pięknie, pięknie. Kochani, przede wszystkim powiem Wam, że e, Wasze myśli się też uspokoją i taka walka z samym sobą się uspokoi, ponieważ spojrzycie na tą osobę z innej perspektywy. E, zauważycie, że jest konkretna, solidna, że możecie jej zaufać, że faktycznie to jest osoba, z którą możecie coś więcej stworzyć, tak? Coś więcej, coś porządnego, coś solidnego. Tutaj mamy tego cesarza, ten cesarz jest tutaj jeszcze pod naszym paziem denarów, także kochani, to jest piękny potencjał na stabilny, fajny związek. No i tak jak widzicie, zaczyna się być romantycznie, zaczynacie się angażować, także to jest przyszłość tej relacji, czyli solidne, zasiane ziarno pod braterską, cudowną, przyjacielską, miłosną, pełną seksualności, pełną miłości, pełną pasji e, relację. E, Rycerz kielichów oznacza, że tutaj zaczną się pierwsze takie mm, wyznania być może za jakiś czas, takie zaangażowanie emocjonalne, randki przepełnione romantyzmem, miłością, taką, mm, wiecie. Ale kochani, kochankowie, dla mnie to też jest energia być może pierwszego zbliżenia, pierwszych dotyków, pierwszego pocałunku, pierwszej wspólnej nocy. Także wygląda na to, kochani, że wszystko zmierza w kierunku zasiania tego ziarna. Przyjaźń przerodzi się w coś więcej, coś bardziej solidnego, coś bardziej stabilnego. I w takim kierunku idziecie, pomału do przodu, pokonując swoje lęki, pokonując swoje słabości, poznając się, przybliżając się do siebie przez przyjaźń, po miłość, po związek, po intymność, po wszystko, co chyba taki każdy solidny związek powinien posiadać. Także jest ewolucja, jest ruch do przodu. I widzę tutaj naprawdę, kochani, piękny potencjał, żeby ten związek rozkwitł, zapuścił korzenie i przyniósł tą obfitość, o której, o której marzycie, której pragniecie.
Czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? <laughs> Czekajcie, dam tych kochanków na wierzch, bo są tak piękni, że dam ich na wierzch. <laughs> Będziemy na nich patrzeć jeszcze chwilę. Dobra, to co? Zobaczmy sobie jeszcze kartę wyroczni dla Was. Karta wyroczni. Karta wyroczni dla moich raków. To be fair. By być sprawiedliwym, by być szczerym, by żyć w prawdzie. No i na spodzie macie Imagine. Uff, także tylko sobie wyobraźcie swoje przyszłe szczęście, a wyobrażenia staną się rzeczywistością. Już Wam czytam to trzydzieści osiem, to be fair, aby być uczciwym, strona pięćdziesiąt osiem. Balans, sprawiedliwość, potrzeba rozważenia opcji, wspólna korzyść, prawo przyczyny i skutku. Już Wam czytam. Wiadomość. Życie oferuje doświadczenia, które są wyzwaniem i takie, które są odżywcze. Z czasem te doświadczenia się wyrównują. Przechodzisz z bycia, z zastoju do działania, od odkrywania do miłości, do odpuszczenia i do bycia ponownie. Życie jest wahadłem bujającym się pomiędzy tymi stanami. Będziesz zawsze oscylował w tył i w przód, pomiędzy byciem a działaniem. Jeżeli nie jesteś zadowolony z miejsca, w którym się obecnie znajdujesz, pamiętaj, że wszystkie doświadczenia mają swoje miejsce. Zaakceptuj je bez oceniania, a zobaczysz, jak wszechświat dostosowuje je do perfekcyjnej równowagi. Kiedy się nawarzyło piwa, trzeba je wypić. Na każdą przyczynę jest efekt. Wspaniałe rzeczy zostaną odkryte przed tobą. <laughs> I miłość. Znasz drogę, by osiągnąć teraz sprawiedliwość? To jest tak samo czas na słuchanie, jak i mówienie, na rozumienie i pytanie, by zostać zrozumianym. Masz dużo do nauki i nauczysz się wszystkiego, jeżeli pozostaniesz otwarty i obiektywny, porównując opcje i rozważając inne punkty widzenia. Twoje serce pragnie kontaktu z innymi, więc pozwól sobie na zrównoważoną wymianę pomysłów i działań. Najlepszy rodzaj związku to taki z wzajemnymi korzyściami i gdzie każda ze stron czuje się mocna, doceniona i szanowana. Bądź sprawiedliwy dla wszystkich. Dobra, to by było na tyle, moje kochane raki. Życzę Wam powodzenia, cudownego miesiąca. No, wygląda na to, że taki się zapowiada. To będzie ta Wasza sprawiedliwość, ten piękny związek. Tylko tak jak mówię, wszystko leży w Waszych rękach. Czy dacie temu szansę? Czy zostawicie smutki, niepewności za sobą? Mam nadzieję. Trzymajcie się, kochani, i do zobaczenia. Pa, pa.